Tutaj to się dopiero odjebało. Dziwnie pachnie od tej konsoli, mówię, co jest grane. Teraz już wiem. Zobaczcie sami. Ja pierdolę. To jest chyba... Boję się, że wyskoczy coś z tego na mnie. Patrzcie tu, o, spójrzmy razem, patrzcie. Ja jebie. Gdzie to było? Ja pierdolę, same robactwo. Ja już widziałem wiele w tych konsolach, no ale całej robaczej rodziny naraz to jeszcze nie. I dziwić się, że to nie działa. Ciekawe, co tam dalej. Fuck. Ale przegięcie. Jeszcze jeden z tych robali żyje, schował się tutaj pod obudowę. Ja pierdolę. Co to za rzeczy ci ludzie przynoszą? Holy shit. Dobra, nic. Składam to, bo jest martwa płyta. Nie będę tam grzebał. Po tym, co się tu odjebało, to... Więc lepiej nie trzymać konsol w dziwnych miejscach, tak jak tą.